Witam, dzień dobry. I to krótki filmik ze sklepu Update, bo tam troszeczkę pozmieniałem. Poza tym stwierdziłem, że mam dzisiaj urodziny, to sobie nagram filmik, żeby nie było. Eee, I jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to jest kanał o handlu na internecie głównie. O metodach zarabiania, oszczędzania i teoriach spiskowych, które się później okazują prawdą. Eee, dobra. Tutaj jak widzicie, to niewiele, niewiele się zmienia. Dla niektórych, co oglądają stale mój kanał, to tutaj się niewiele zmienia. Dzisiaj jeszcze chciałem wam jedną rzecz powiedzieć. Dla wszystkich, którzy mają problem z akceptacją aktualnej rzeczywistości, zapraszam do przeczytania kilku książek, aby sobie uświadomili, że wszystko, co się dzieje, zostało zaplanowane. To jest mój apel urodzinowy dla moich y, słuchaczy regularnych i nieregularnych. Mianowicie, proszę sobie przeczytać takie rzeczy jak wszystko, co napisał Orwell. Możecie sobie na przykład przepisać, przeczytać taką książkę, to jest straszna cegła, można ją pewnie przesłuchać gdzieś na jakimś audiobooku, to jest Atlas Zbuntowany. To jest książka, którą wszyscy, którzy są na świeczniku, lubią czytać, to, to dużo mówić. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak wygląda życie w kołchozie, które nam się gotuje, to z takich ekstremów to byłby fajny Bułhakow jeden dzień z, życie, z życia Iwana Denisewicza. A dla leniuszków to yy, zapraszam do obejrzenia filmu pod tytułem V jak Vendetta, który jest kiepskim dość filmem akcji, ale generalnie pokazuje wszystko dokładnie, jak się dzieje, jak się, jak się, jak to funkcjonuje, jak to działa. E, oczywiście jeszcze filmiki z cyklu e, ta, z panią Lawrence, taki, taka seria. Jak to się nazywa ta seria? Już nie pamiętam, możecie mi przypomnieć. E, to są filmy, w zasadzie dwa, które wam uświadomią mniej więcej, w jakim kierunku dążymy. Co prawda dla, dla większości z nas niewiele się zmieni, bo czy będziemy pracować dla korporacji A, czy dla korporacji B i mieszkać w tym samym bloku, tylko że płacić pieniądze komuś innemu, no to w zasadzie nie ma większej różnicy. Ale dla ludzi, którzy na przykład mieszkają w domku jednorodzinnym, mają kawałek ziemi, nie daj Boże jakiś dom do wynajęcia jeszcze albo garaż, no to sytuacja może się diametralnie zmienić. Dobra. Tym miłym akcentem jak zwykle, jak ludzie mnie <laughs> oskarżają, że jestem pesymistą. Nie, proszę Państwa, ja jestem realistą. Mój tata jest piewcą e, tematu, że ja jestem pesymistą. Nie. Po prostu widzę i łączę kropeczki.
Eee, dobra, jeszcze raz będę żebrał o y, lajki, dyslajki, e, komentarze najlepiej, no i subskrypcje, jakbyście chcieli posłuchać trochę o różnych rzeczach. Ja jestem teraz w trakcie remontowania, y, ocieplania domu, e, niskimi bardzo kosztami. Ja się zakładam, że się zamknę w mniej niż pięćset funtów, żeby ocieplić cały dom, więc obserwujcie mój kanał, bo takie wrzuty też będą. Dobra, pozdrawkę, cześć.